No,
Witamy Was serdecznie, to kolejny live z absolwentką terapii. Witajcie serdecznie.
no cześć, witam.
Po raz czwarty już, ale udało się w końcu.
Tak, po raz czwarty.
No dobrze, widzę, że energia jest ta sama, co była cały czas, czyli dużo się nie zmieniło, czy jednak po terapii coś się zmieniło?
Tak. Energia została, jest taka cały czas sama, jaka była. A jeżeli chodzi ci o ogólnie, co się zmieniło u mnie po tym kursie, no to na pewno to, że nie działam na oślep, bo to było tak jakby moim głównym powodem, dla którego chciałam uczestniczyć w tym kursie, tak?
Mhm.
No ja jestem po fizjoterapii, jestem magistrem fizjoterapii, owszem, jestem trenerem personalnym, ale coraz więcej osób zgłaszało się do mnie, wiesz, po jakichś urazach, po skręceniach, złamaniach, bóle pleców, no przenajróżniejsze rzeczy, tylko że na studiach no tak średnio to było tak jakby w praktyce pokazane, jak sobie radzić z tymi osobami. No i dzięki temu kurs, dzięki temu kursowi po prostu mam tą świadomość, jak sobie z tymi ludźmi radzić, tak? Czyli po prostu potrafię przeprowadzić im diagnostykę, powiedzieć, co jest słabe, co jest do poprawienia, nad czym należy popracować, dlaczego tak jest. Po prostu dał mi większą tą świadomość i dzięki temu mam taką pewność działania, wiesz, o co chodzi, nie działam na oślep. Że tak po prostu wydaje mi się, bo mi się wydaje, że tak powinno być. No po prostu mam tą pewność i działam z pewnością.
Okej. Był taki, nie wiem, jakiś jeden zjazd, który tą pewność zbudował, był taki zjazd game changer, czy to jednak każdy zjazd po kolei budował twoją pewność i pokazywał kolejne, jakkolwiek nowe e, albo w cudzysłowie inaczej tłumaczone narzędzia?
Wiesz co, takim zjazdem, który dla mnie osobiście był najbardziej wartościowy, no to był to zjazd na pewno kobiet w ciąży i kobiet po porodzie. Ja tak jakby no dobrze się w tym czuję, odnajduję i z tego, z tych dwóch zjazdów nam naj, najwięcej wyciągnęłam. Co jeszcze? Na pewno oddech, bo o tym to w ogóle na studiach się nie mówi, no nie ma, no po prostu nie jest ten temat poruszany, także zjazd z oddechu też był taki dla mnie istotny, ja go odrabiałam później, bo na tym zjeździe mnie nie było, także w tym roku byłam na tym zjeździe w marcu bodajże i naprawdę super poprowadzony zjazd przez Sandrę, doskonały. Trudny zjazd na pewno neurologia. No ale no to jest tak, ciężki, ciężki temat. Ja z takimi pacjentami nie pracuję, do mnie tacy ludzie nie trafiają. No ale Każdy zjazd, tak naprawdę każdy zjazd coś wnosi, tak? I te testy, przeprowadzone testy funkcjonalne, żeby no po prostu każdy zjazd jest wartościowy i wnosi coś do naszej...
A jeszcze zapytam bardzo podchwytliwie, po co fizjoterapeutce, magistrze fizjoterapii, szkolenie terapii, jakby co to zmienia, albo co jest kompletnie innego niż na uczelni?
No. No. E, praktyka, teoria. W sensie chodzi o to, no masz na uczelni, masz dużo bardzo teorii. E, nie ma takiej praktyki. To jest w ogóle bez porównania studia, a ten kurs, tak? Bo tutaj działam ruchem, pracuję ruchem, e, potrafię zdiagnozować, przeprowadzić właśnie te testy, o których wcześniej ci mówiłam. No, a jeżeli chodzi o praktykę na studiach, no to u mnie praktyka na studiach w moim przypadku wyglądała tak, że były to praktyki w szpitalu. No to tam, no co, nauka o chodzeniu o kulach, no co, szyny zakładane na kolana, to akurat też pamiętam jakieś te, te pierwsze doby po operacji. No nie było tak jakby prac, tak co dalej, wiesz, no bo generalnie masz tą operację, no nie wiem, endoprotezę stawu biodrowego, no okej, super, no miał, bezcementowa, dobra, pionizujemy, no ale co dalej z taką osobą, jak z nią dalej pracować, nie było czegoś takiego, więc to są ewentualnie e, jakaś taka praktyka, którą sama sobie tam jakoś próbowałam się w tej kwestii doszkolić, bo poszłam na przykład na praktyki do prywatnej po prostu kliniki, tak, rehabilitacyjnej. No i to było zupełnie co innego na przykład niż, niż to, co było w szpitalach.
Czyli było więcej życia, mniej teorii.
Tak, tak. Generalnie chodzi o to, że coś się dzieje po prostu, no bo taką osobę, no dobra, wychodzi ze szpitala, no i co ona dalej? Ona nic nie wie. Jeżeli sobie tej rehabilitacji nie ogarnie i nie zacznie nad tym pracować, no to, no to nic nie wie. <laughs> Tak naprawdę.
Okej.
Chodzi o taką praktykę, tak. To jest ta praktyka, która e, najwięcej e, właśnie było na tym zjeździe trenera medycznego.
Pamiętasz taką, bo to, co mówisz, to wszystko to są rzeczy, które jakby wiesz o tym już po szkoleniu. A jaka była twoja taka motywacja do zakupu?
Mhm.
Dlaczego ty chciałaś kliknąć, czy kliknęłaś naprawdę kup teraz i dołączyłaś do szkolenia?
Pewność, no generalnie chciałam mieć pewność, że dobrze działam, że upewnić się, że usprawniam tych ludzi dobrze, no bo do mnie trafiają ludzie, jako wiedzą, że jestem fizjoterapeutą i do mnie tak jakby no bardziej mi ufają, no bo nie jestem tylko trenerem personalnym, tylko jestem też fizjoterapeutą, więc oni oczekują ode mnie jakiegoś bardziej profesjonalizmu, prawda? Ehm, że wiedzą, jak ja działam, co robię i Chciałam mieć tą pewność w działaniu, tak, w usprawnianiu tych ludzi, bo mam mało osób, które chcą się skupić stricte, wiesz, na pracy sylwetkowej, no nie wiem, biceps, triceps, nie wiem, że tutaj rozbudowa mas mięśniowej, żeby schudnąć, no nie, ja mam więcej takich osób właśnie pourazowych e, i bólowych i po prostu działanie z pewnością, chciałam mieć pewność, że dobrze działam i generalnie no rozwijać się, no bo to trzeba się rozwijać i tyle.
Można powiedzieć, że szkolenie zwróciło ci się. Mówię to o dwóch formach, i tej,
Tak, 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 tak.
i tej pieniężnej, i tej wiedzowej.
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej. Ja w ogóle mam straszną taką satysfakcję, wiesz, jak e, mm, ktoś do mnie przychodzi i ja wiem, jak tej osobie pomóc. I generalnie ja prowadzę, ja prowadzę z tą osobą wywiad i ja już wiem, jak z nią pracować, co mam, co muszę sprawdzić, e, jak dalej z nią postępować. No, to jest super, wiesz, bo mi to też daje taką satysfakcję i motywację do działania, że ja nie działam na oślep i tylko wiem, co mam robić. I ta, te osoby tak samo czują tą moją pewność, że trafiły do dobrej osoby, ufają mi.
Mhm.
E, nawet jak im zadam kilka ćwiczeń do domu, bo są to zwykle dwa, trzy ćwiczenia, żeby tak samo sami sobie wykonywali w domu, to ja wiem, że oni to robią i bo przychodzą do mnie i jest ten postęp, ja to widzę.
A twój grafik jak dzisiaj wygląda?
E, mój grafik dzisiaj zaczął się od godziny szóstej trzydzieści. E, miałam okienko, e, na, na chwilę dołączyłam tutaj właśnie na samym początku do live'a z... E, od, od, tak, od pierwszego.
Chciałaś popatrzeć pytania, chciałaś, chciałaś podciągać pytania.
Nie, <laughs> wcale nie, ale tak, byłam też ciekawa. E, dołączyłam na chwilę do pierwszego live'a. E, no i potem już teraz tak naprawdę od godziny, e, od godziny jedenastej pięćdziesiąt pięć teraz mam przerwę na ciebie i od czternastej lecę do dwudziestej pierwszej włącznie.
I tak codziennie?
Bez przerwy żadnej. Bardzo dużo pracuję. No nie codziennie, ale jest to średnio osiem, między osiem, dziesięć, no osiem dziesięć godzin to jest minimum dziennie mam.
Rozumiem, że tak chcesz i tak dzisiaj potrzebujesz i dla ciebie to jest okej i taki też tego był cel.
Powiem ci tak, ciężko, ciężko, ciężko jest mi nowe osoby przyjmować. Właśnie muszę to coś trochę usprawnić działanie.
<laughs> Nie ma miejsca na nowych.
No. Nie ma. Nie za bardzo.
No dobrze, dobrze i źle, jak to mówią. A to byś poleciła, jakbyś powiedziała, jakby, czy da się jakoś przygotować do szkolenia.
Dobrze i źle.
Jesteś po, zdałaś egzamin, wszystko wypadło super, masz to doświadczenie też pracy po, czy dałoby się jakoś, nie wiem, lepiej wykorzystać terapii i do czegoś się można by było przygotować, czy lepiej jednak przyjść czysta głowa, spokój i po kolei wszystko się uda?
Mhm. Jest to czysta głowa i spokój. Ja też byłam, ja byłam zestresowana, tym bardziej, że ja zanim ogólnie przystąpiłam do tego kursu, to byłam u was na egzaminie jako pacjent, u Wesołowskiego.
Aha, okej.
Z tego co pamiętam. Byłam pacjentem u Wesołowskiego, bo no, chciałam zobaczyć tak samo, jak to wygląda właśnie ten egzamin końcowy.
Mhm.
Eee, no i bo gdzieś już mi wcześniej chodził ten kurs po głowie, zanim w ogóle, bo to nie było tak, że ja, no nie wiem, zobaczyłam was i nie.
To czekaj, to czy warto czekać, czy teraz z perspektywy czasu jednak warto y, szybciej?
A, a. Szybciej, oczywiście, że szybciej.
Aha.
Nie, nie warto się zastanawiać. W sensie, no, uważam, że jeżeli ktoś już pracuje z ludźmi, przede wszystkim, o i to jest ważne, tak, że po prostu jak już masz możliwość pracy z tymi ludźmi, tak, pracujesz z nimi, to jak najbardziej ten kurs bardzo dużo wnosi do, do, do twojej pracy, tak, jak już masz możliwość tak samo po każdym, nie wiem, zjeździe jakby wdrążyć to, wiesz o co chodzi, do, do swojej pracy, to jest bardzo wartościowe i bardzo dużo wnosi i nie warto czekać, <laughs> nie.
Mhm. Ja tak myślę, że raczej nie warto czekać, bo po pierwsze coraz drożej e, i to jest takie, te, te miejsca szybko się rozchodzą, bo ja wiem, że dzisiaj zostało już tylko pięć miejsc na nową, na, na nową, na nową edycję, więc też to strasznie szybko zawsze się rozchodzi, więc warto atakować to zawczasu, a nie czekać.
No. I mi też teraz drożała. No. No. No.
Kto na terapię ma nie przychodzić? Czy jakby z perspektywy czasu wiesz, że dla kogoś byłoby to bez wartości i bez sensu?
Dla kogoś, kto jest, no dopiero, wydaje mi się, że właśnie dla tych osób, którzy jeszcze nie mają pacjentów. W sensie, że nie mają możliwości, no nie mają możliwości tak jakby no korzystania z tego, wdrążenia w to, no bo tu jest ogrom wiedzy, to jest dużo informacji, każdy zjazd, zjazd wnosi coś do twojej głowy i żeby sobie móc to jakoś poukładać w tej głowie, uważam, że takie osoby już powinny coś trochę pracować, tak, z tymi ludźmi, próbować działać, no bo tak jak, no to, no to nie, no to dla takich osób, no to będzie, wydaje mi się, że po prostu stricte e, teoria taka, no bo jeżeli, no, no dobra, dowiadują się na tych zjazd, zjazdach, oczywiście na zjazdach jest bardzo dużo praktyki, e, tylko że no trzeba tę praktykę jakoś przenieść na kogoś, nie?
Mhm. Mhm.
Więc albo jeżeli, jeżeli dopiero zaczynają i budują bazę klientów, no to proponowałabym na koleżanki, na kolegów, na tej zasadzie, żeby po prostu mieć na kim trenować, na tej zasadzie.
Jak wspominasz tą część egzaminacyjną, bo byłaś na egzaminie jako pacjent, niby już wiesz, co cię czeka, a teraz z tej perspektywy kursanta, jak to wygląda?
Tak. No. Bardzo dużo stresu.
Hmm.
No, bardzo dużo stresu. Ja jeszcze jestem taką osobą, że po prostu by, by palce zjadła, więc no to jest tak, bardzo stresujące, ale potem jak już się zaczyna, to już ten stres tak opada, trzeba sobie tak wszystko w głowie uporządkować i jakoś, i jakoś idzie. No ale to uważam, że to jest, że to tak jak, no, że to musi być, no. Że to jest coś, co musi być.
A, a te filmy przed, one pomagają?
Zaliczenie końcowe takie.
Te testy przed pomagają jakby w całym procesie?
Tak. Wszystko. Tak, oczywiście, że tak. To nawet to nawet tak jakby uporządkować sobie te informacje, no bo nawet te testy po każdym zjeździe dają ci to, to taką możliwość, że musisz się, no musisz się do tych testów jakoś przygotować, więc musisz ten materiał powtórzyć, poukładać sobie to w głowie i tak naprawdę po tym no prawie roku nauki, no dzięki temu jesteś w stanie tak jakby już mieć wszystko na bieżąco poukładane, nie tak, że wszystkiego naraz się uczysz, wiesz o, chodzi, o, o co chodzi, że po prostu masz, no nie wiem, przez ten około rok czasu chodzisz na te zajęcia, tak, wykłady i potem, nie wiem, tydzień przed próbujesz cały materiał prze, przerobić.
Zjazdy? Mhm.
Nie da się tak.
No nie da się, nie da się.
No nie da się.
A, a ten, okej, bo wspomniałaś o tym roku, to jest bardzo ważne. E, teraz te dziesięć miesięcy, rok, mniej więcej tyle trwają, jakby trwa terapia, zależy od tego, czy łapiemy się w e, wakacje, czy nie.
Mhm.
E, to jest taki czas idealny, da się to ogarnąć w rok i te przerwy pomiędzy te dwa tygodnie, co powiedziałaś, e, są ok, czy warto by było to, nie wiem, ciągnąć dwa lata?
Wiesz co, da radę, da radę to ogarnąć, mówię to, to ci z perspektywy osoby, która naprawdę bardzo dużo pracuje. Więc da radę to ogarnąć, mimo tego, że są zjazdy co dwa tygodnie. No, dla mnie to było, było mi też troszkę łatwiej, bo ja miałam blisko. Na pewno osoby, które wiesz, dojeżdżają z dala, mają ciężkie, ciężej to troszkę do ogarnięcia, ale uważam, że, że jak najbardziej tak jest to w stanie, je, je, da radę ogarnąć to.
Powiedziałaś, że najfajniejszym dla ciebie zjazdem był ten zjazd okołociążowy, e, czyli rozumiem, że z takimi osobami najczęściej pracujesz?
Tak. Tak, tak.
To...
Osoby w, w ciąży i po porodzie, tak. Najczęściej z takimi osobami pracuję.
Okej. To właśnie są to kobiety, tak ładnie mówiąc.
Tak. Tak.
A, a gdzie pracujesz?
E, pracuję w Wawrze. To jest no, Warszawa, na siłowni. No i to tutaj w Wawrze.
I jeżeli jesteście z Wawra i macie blisko, to ja serdecznie zachęcam do tego, żeby wrócić do formy po ciąży, czy zrobić to bezpiecznie, ładnie i tak jak się to powinno zrobić, zachęcam. Umawiajcie się, korzystajcie z wiedzy. Egzamin przeszedł prawidłowo, wszystkie rzeczy przeszły super, więc serdecznie polecam. Korzystajcie, jak masz jeszcze wolne terminy.
No, coś się znajdzie.
Coś się znajdzie, dokładnie tak.
<laughs> Na pewno się, coś się, coś się znajdzie.
Dziękuję Ci bardzo, cieszę się, że wszystko idzie w dobrą stronę i jesteś zadowolona i dalej ta energia z Ciebie płynie. Bardzo fajnie to się słucha i widzi ten uśmiech na Twojej twarzy.
O, już widzisz? <laughs>
Nie, nie widzę, ale do, domniemam, że i oni widzą.
Ale, ale wiesz, ale wiesz, że jest. <laughs> Dobra.
Dzięki bardzo.
To dzięki bardzo, Michał. Pozdrawiam, pa.
Pozdrawiam, cześć.